One,
One, two,
two,
three, four, five, five.
Po treningu Muay Thai kupiłam różne rodzaje wody. One są w różnych cenach. Jak widać, są różne marki. Będziemy testować, ponieważ <laughs> zazwyczaj jem pyszne jedzonko i testuję pyszne smaki. Tym razem będziemy testować smaki wody. Zaczniemy od... One są wszystkie chyba po prostu naturalne wody mineralne. Te, ta i ta i ta są najtańsze.
Sally.
Evian jest najdroższa. Spróbujemy na końcu. A ta ma bardzo dużo różnych minerałów. I jeszcze któraś tu była z minerałami. Chyba ta. Próbujemy. <clears throat> Wody są zakupione w sklepie 7-Eleven. Aura. Ups. You need help? Jak woda. Druga jest woda mineralna. Jest napisane, że pH ma dobre. Jak woda. Woda z 7-Eleven najtańsza, jaką można dostać. Oj, ta trochę inaczej smakuje. Ale jak woda. <laughs> Chcesz troszkę? Dobre? Woda. Następną wodę, jaką mamy, Montfleur. Tutaj jest napisane z magnezem i cynkiem. Uuu, do pełna. No, troszkę inaczej smakuje. Okej, ale bez żadnych jakichś takich większych. Jak woda smakuje. Na razie żadnych udziwnień. Ta woda.
Jak woda. <laughs> You want some? Dobre? Masz taką malutką, proszę. Pij sobie. Następna woda, ta jest też bardzo tania. Ta smakuje tak samo jak ta zielona. Jak woda, ale z takim słodkim posmakiem. Drink. Taki słodki posmak ma. Nestle woda. Ups, upsi. Jak woda. <laughs> Żadna z nich nie smakuje jak woda mineralna, tylko taki całkiem płaski smak. Oprócz tej zielonej i tej, które smakują troszkę słodziej. Evian. Nigdy nie piłam wody Evian. Smakuje dokładnie tak samo jak te wszystkie inne, więc nie wiem, dlaczego cena jest pięciokrotnie większa.